Witam serdecznie miłe panie i sympatycznych panów, którzy zdecydowali się odwiedzić dzisiaj mnie, czyli Chimka z kanału Gazetki i Promocje. Być może ktoś nie wie, więc wspomnę, że spotykamy się tutaj codziennie, aby przeanalizować najnowsze i najciekawsze oferty ulubionych sklepów Polaków, tak jak na przykład niniejszą ofertę Lidla. Podczas tych spotkań zahaczamy także o tematy nie do końca związane z zakupami, ale mam nadzieję, że ciekawe lub przynajmniej zabawne. Kwintesencją naszych miłych rendezvous jest znalezienie sposobów na tanie i satysfakcjonujące zakupy. Dzisiaj jednak postanowiłem być przekorny i porozmawiamy o zakupach drogich, bardzo drogich, a nawet ultra, hiper, ekstremalnie drogich. Zapewne teraz pomyśli ktoś, że nie interesują go luksusowe torebki w cenie mieszkania czy samochody ze złotymi kierownicami. Nic z tych rzeczy jednak. Wspomnieć chciałem bowiem o produkcie znacznie droższym, a pomimo tego spotykanym w domach zwykłych ludzi i to nawet całkiem często. Przynajmniej tych, którzy lubią wykwintną kuchnię i wyszukane przyprawy. Ze świata przypraw pochodzi bowiem substancja, która należy do jednych z najdroższych substancji na świecie, jak i jednocześnie do najdroższych produktów spożywczych. Mam tu na myśli kanarkowo-żółty proszek zwany pod nazwą szafran. Ktoś, kto lubi kuchnię indyjską, zapewne zna go doskonale. Wie też, że jego odrobina potrafi kosztować nawet kilkadziesiąt złotych. Na szczęście jest to przyprawa tak intensywna, że niewielka fiolka z jego zawartością wystarczy nam na bardzo długo. W naszym kręgu kulinarnym szafran niezbędny jest moim zdaniem na przykład do hiszpańskiej paelli czy risotto. Polecam także Państwu jajecznicę z łososiem z dodatkiem szafranu. Myślę, że to danie śniadaniowe przebić jest w stanie wersję z kurkami czy nawet uwielbianą przeze mnie szakszukę.
do której szafran jak najbardziej można także dodać. Wróćmy jednak do ceny. Dlaczego szafran jest tak drogi? Co wpływa na jego kosmiczną cenę? Okazuje się, że odpowiedź na to pytanie jest dosyć prosta, ale pomimo, że ją znamy, to niewiele jesteśmy w stanie zrobić, aby ją obniżyć. Szafran, znany pod postacią proszku, jest bowiem wytwarzany ręcznie ze słupków kwiatu, które nie dosyć, że trzeba zbierać ręcznie, to dodatkowo zebrać ich trzeba ogromną ilość. Aby zebrać kilogram proszku szafranowego, musimy ręcznie zebrać i przetworzyć od stu do stu pięćdziesięciu tysięcy kwiatów. Gdy sobie wyobrazimy, jak mozolna jest to praca, to wysoka cena zaczyna się wydawać uzasadniona. Do tego szafran uprawiany być może w zaledwie kilku krajach na świecie i plantacje w innych miejscach nie dają niestety pożądanych efektów. To wszystko wpływa na to, że dodając szczyptę szafranu do potrawy, nieco drży nam ręka, aby nie dać za dużo. Na szczęście, aby uzyskać zadowalające efekty kulinarne, wystarczy go dodać naprawdę ociupeńkie. I dzięki temu możemy się cieszyć szafranem w naszych kuchniach bez zaciągania kredytu hipotecznego czy pracy na trzy etaty. I tyle dobrze. Stosujmy więc tą niezwykłą i drogocenną przyprawę, gdy tylko nadarza się okazja, i pamiętajmy, jak wiele wysiłku trzeba włożyć, aby ją pozyskać. Życzę więc smacznego i zapraszam do obejrzenia całego filmu. Mam też nadzieję, że podczas najbliższych zakupów przypraw w sklepie spotkamy się i być może pogawędzimy sobie o tym, jakie przyprawy sami stosujemy. A jeżeli komuś się to nie uda, to zapraszam do wpisania ulubionej przyprawy w komentarzu pod filmem. Tymczasem do zobaczenia w sklepie i miłego dnia.